Ostatnio ktoś do mnie napisał i zadał takie pytanie. Hey Dave, zastanawiam się, jak wygląda wybór prezydenta w U S A. Rozumiem, że cała partia nominuje jedną osobę, która startuje w wyborach? I odpowiedź jest trochę tak i trochę nie. Zależy od stanów i zależy, co to znaczy, że partia go wybiera. To w dzisiejszym odcinku się dowiesz, jak Amerykanie wybierają kandydata dla Partii Republikańskiej i dla Partii Demokrackiej, którzy wtedy będą występować w wyborach, żeby być prezydentem Stanów. To pewnie już wiesz, że wybory na prezydenta po angielsku się nazywają the Presidential Election albo Presidential Elections, ale może nie wiesz, że też mamy inne wybory wcześniej, żeby wybrać demokrata i republikana. I te wybory się nazywają the Primary Elections. To jak to działa? Bo każdy stan ma swoje wybory, żeby wybrać tego jednego demokrata i żeby wybrać tego jednego republikana, który będzie, e, występował w tych wyborach na prezydent. To każdy stan ma te primary elections inny czas, ale większość z tych stanów mają swoje primary elections między sześć i dziewięć miesięcy przed wyborami na prezydenta. I wtedy republikanie się biją między sobą, żeby ludzie ich wybrali. Musisz sobie wyobrazić, że te primary elections są mniej więcej tak jak te presidential elections. To znaczy, że te wybory, te primary elections, które będą decydować, kto będzie tym demokratem i kto będzie tym republikanem, to te wybory są ostre. To jest prawie takie intensywne jak te wybory na prezydenta. Tylko że to jest między tymi ludźmi, którzy są część jednej partii. Na przykład w tym roku był ten Republican Primary Elections i ludzie w każdym stanie mogli głosować, kto będzie reprezentował republikanów. I oczywiście wybrali Donalda Trumpa. Ale byli tam inni ludzie, na przykład Ron DeSantis. I ten Ron DeSantis myślał, że on miał szansę, żeby być wybrany jako ten kandydat dla republikanów, ale jemu się nie udało i prawie każdy, albo większość tych ludzi głosowali dla Trumpa. Ale w tym roku nie były primary elections dla demokratów. Pytanie jest dlaczego? Chyba przez to, że już jest prezydent i on jest demokratem. To nie jestem pewny, jak to prawo działa, ale prawdopodobnie nie było tych primary elections, Bo inni demokraci pomyśleli, a niech on będzie tym kandydatem, on już jest prezydentem, to nie jest dobry pomysł, żeby tak wybrać kogoś innego teraz. I tak chyba zawsze jest, że jak ktoś z jednej partii już jest prezydentem, to wtedy już nie ma tych primary elections, bo po prostu każdy mówi, ok, on jest prezydentem, to on będzie reprezentował naszą partię, bo on już jest prezydentem i będzie jemu łatwo, żeby już, żeby wygrać jeszcze raz. Ale jak Obama skończył swoją karierę jako prezydent, to wtedy były primaries dla demokratów i republikanów. I żebyś wiedział, jak wybieramy prezydenta, to my go wybieramy na cztery lata. To znaczy, że wybory na prezydenta są co cztery lata. I w Stanach tylko możesz być prezydentem dwa razy, to znaczy osiem lat. To jak te primary elections działają? Bo to zależy od stanu. Może zaczniemy od tego, że jak masz osiemnaście lat, to wtedy możesz się zarejestrować, żeby móc głosować. I jak się rejestrujesz, żeby głosować, to też wypełniasz, do której partii należysz. To jest właśnie, ja uważam, duży problem w Stanach, że tylko są dwa partie, albo przynajmniej tylko są dwa partie, które się liczą. Czy są inne, mniejsze partie, które istnieją? Tak, ale te partie tak nie mają w ogóle żadnej, żadnej siły. Te partie nic nie mogą zrobić. I to jest chyba specjalnie tak zrobione, żeby te dwa partie, tylko one miały władzę. To akurat uważam, że to jest źle. To jest tylko moja opinia. Ale myślę, że coraz częściej Amerykanie też tak myślą. To jak się rejestrujesz, to musisz wybrać, czy ty będziesz rejestrowany jako demokrat albo republikanin, czy jako independent. Independent znaczy, że nie jesteś część żadnej partii. Albo też możesz wybrać jakąś inną partię, taką mniejszą, ale większość ludzi wybierają albo republikanin, demokrat, albo independent. To w każdym stanie te primary elections wyglądają troszeczkę inaczej, ale w każdym stanie tylko możesz głosować jeden raz dla jedną partię. To znaczy, że nie możesz głosować w tych primary elections dla republikanów i też głosować w tych primary elections dla demokratów. I zależy od stanu, masz albo open primary elections, albo closed primary elections. Jak masz closed primary elections i powiedzmy, że ty jesteś zarejestrowany jako republikanin, To tylko możesz głosować w te primary elections dla republikanów. I jak naprawdę bardzo byś chciał głosować w te primary elections dla demokratów, to wtedy byś musiał tak oficjalnie zmienić, do której partii należysz. To jak jesteś oficjalnie demokratem, to tylko możesz głosować w te primary elections dla demokratów. To znaczy, że śledzisz te wybory, jest ileś tam demokratów i oni wszyscy mówią: hej, wybierzcie mnie i ja będę reprezentował e, demokratów i ja mogę wygrać jako prezydent. I wtedy oni wszyscy ze sobą się kłócą i mają reklamy, gdzie mówią, że ten facet jest gorszy, ja mogę wygrać, nie głosuj na niego. Oni się wyzywają. Pamiętam, że kilka lat temu był taki jeden facet z Teksasu, który był w tych republikańskich primaries i Trump powiedział, że jego żona jest brzydka i że ona wygląda jak pies albo coś takiego. I to był ktoś tej samej partii jak Trump. I to, co jest ciekawe, jest, że jak już te wybory się kończą, to wtedy wszyscy, którzy przegrali, tak wspierają tego, który wygrał. I nawet jak Trump obraził żonę tego innego republikana, to tamten facet i tak pod koniec, jak wybory się skończyły, wspierał Trumpa. Ale niektóre stany są open primary states albo mają open primary elections. I to znaczy, że jak są wybory, ty wybierasz, czy będziesz głosować w tych primaries dla demokratów, czy republikanów. I to nie ma różnicy tak oficjalnie, jak jesteś zarejestrowany, ale tylko możesz głosować dla jeden z nich. A, i też chcę powiedzieć, że jak ty mieszkasz w stanie, gdzie są closed primary elections i jesteś independent, to znaczy, że nie masz partii, to wtedy nie możesz głosować w tych primary elections. Bo tak naprawdę to jest tylko między republikanami i demokratami. Ale jak mieszkasz w stanie, gdzie mają open primaries, to nie ma różnicy, czy jesteś independent, czy democrat, czy republican. Po prostu idziesz i głosujesz, dla której partii chcesz. I niektóre stany mają takie mixed primary elections. Ja nie jestem pewny, co to znaczy, ale to znaczy, że to jest jakoś tak mieszane między uh, open primary, closed primary. Co to znaczy? Nie jestem pewny. Jak chcesz wiedzieć, musisz sam to sprawdzić, bo co, ja to wszystko dla ciebie zrobię? Ale chyba większość są albo open, albo closed. To daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś, i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.